Witam Cię serdecznie, ja nazywam się Edyta Wojcik, jestem konsultantem Feng Shui i dzisiaj chciałabym powiedzieć Ci parę słów o tym, jak zewnętrzne środowisko, na przykład drzewa, mogą wpływać na poziom energetyki naszego ciała i jaki to ma również, czy może mieć wpływ na nasze zdrowie, nasze relacje. Przede wszystkim chcę powiedzieć, że każda strefa naszego domu, yy, którą tutaj yy, i na rysunku, na filmie będziesz yy, mógł czy mogła zobaczyć, odpowiada za dane osoby w rodzinie. Jest to bardzo ciekawa teoria, która, którą widzę bardzo często właśnie na konsultacjach, a przede wszystkim ta teoria czy mądrość, która właśnie pokazuje, która dokładnie strefa odpowiada za dane osoby w rodzinie. Chciałabym zacząć przede wszystkim od tego, że mama i tata, czy, czy mąż i żona, to są jakby dwa, dwie odrębne strefy i później, tak jak na, zaraz na, na filmie zobaczysz, czy na rysunku będziesz mógł, mogła przeczytać, po kolei wszystkie dzieci mają również swoje miejsce w tej danej strefie. Jest to bardzo ważne dla tych osób, które właśnie wybierają czy, czy planują swój dom, żeby wiedzieć dokładnie, w której strefie, w którym miejscu najlepiej będzie u, umiejscowić dane pokoje, czy gdzie najlepiej będzie dać łazienkę, kuchnię i tak dalej, żeby nie miało to aż takiego dużego wpływu na naszą, na nasze zdrowie, na nasz, na nasz rozwój. I teraz y, ojciec i mama są jakby po przeciwnych stronach. Teraz patrząc na tą mapę, jeżeli wejście mamy z dołu tutaj, wejście może być w tym miejscu, w tym albo w tym. Mamy dwa ważne punkty, dwie ważne przestrzenie dla mężczyzny i dla kobiety, dla mamy, dla mamy i dla taty. Tutaj jest miejsce, gdzie, które będzie zarządzane przez najstarszego mężczyznę w domu czy w rodzinie. Może to być mąż, tata albo dziadek. Jest to kierunek północnego zachodu. Po przeciwnej stronie będzie tutaj najstarsza kobieta, żona, babcia, mama i będzie to południowy zachód. Tutaj będziemy mieć kobiecą energię, tutaj będziemy mieć męską energię.
Będą to dwa bardzo ważne miejsca dla rodziców. Teraz następnie na wejściu tutaj możemy mieć środkowego syna, to będzie północ. Potem mamy najmłodszego syna, tu jest północny wschód. Potem mamy na wschodzie najstarszego syna, najstarszą córkę, środkową córkę i najmłodszą córkę. Środek pozostaje jakby pusty, dlatego że tutaj mamy strefę tai chi, tutaj nie mamy nikogo. I teraz w kontekście dwóch sytuacji chciałabym pokazać Wam, jak odczytywać tą, tą mapę, dlatego że może mieć ona wpływ na Twoje życie. Jeżeli jesteś mamą albo ojcem, to Twoje miejsce dla kobiety będzie tutaj w energii kobiecej i która tutaj z kontekstu kierunków i szkoły kompasu będzie to najlepsze miejsce właśnie dla czy to zdjęć kobiecych, czy dla ustawienia na przykład obrazów, na przykład świętych, świętych kobiet, czy na przykład obraz Maryi, tak? Bo wiecie, że y, mówiąc tutaj o sypialni, bardzo y, no tak, y, no prawie kategorycznie y, nie chciałabym, żeby w tej sypialni znajdowały się te, te święte symbole czy obrazy, ale natomiast w tych miejscach jak najbardziej. I tutaj będziemy mieć właśnie tą przestrzeń dla tych obrazów świętych kobiet, ale też nasze zdjęcia, nasze, nasze obrazy, które chcemy tutaj z intencją postawić, albo na przykład mamy, nie wiem, zdjęcie naszej, naszej jakiejś czy przyjaciółki, czy mamy, czy kogoś, kto wspiera nas z góry, to również tutaj możemy to postawić. Kobiety. To samo jeśli chodzi o mężczyzn. Teraz, jeśli mamy sytuację, gdzie na przykład drzewo dotyka którejś z tych stref, z zewnątrz dotyka domu, to osoba, która jest tutaj, czyli na przykład jeżeli powiedzmy z tej strony od wschodu posadziliśmy duże drzewo i jego gałęzie dotykają mocno właśnie tej strefy, to najstarszy syn w rodzinie może doświadczać czy to problemów właśnie związanych z problemem, może doświadczać problemów ze zdrowiem, może mieć właśnie trudności ze snem, dlatego że drzewo może właśnie pobierać z tej strefy, którą zarządza właśnie energia tego najstarszego syna, może po prostu pobierać tutaj od niego energię. Również na przykład jeśli chodzi o najstarszą córkę i tutaj ostatnio, na ostatniej mojej konsultacji właśnie taka była sytuacja, że duże drzewo właśnie tutaj było tak nachylone i po prostu pobierało energię z tej, z tej strefy i właśnie najstarsza córka tak naprawdę już przez wiele lat doświadczała wielu trudności, no jakby w całej tej rodzinie, w całej sytuacji takiej rodzinnej tutaj. I trzeba po prostu było no, przyciąć to drzewo dosyć solidnie po to, żeby po prostu nie pobierało tutaj energii. Teraz następną sprawą może być to, że jeżeli w danej strefie tutaj domu jakiejś przestrzeni nam brakuje, na przykład będzie brakowało tutaj przestrzeni najstarszej kobiety albo mamy, tu pamiętajmy, że tutaj jest również przestrzeń mamy, to jeżeli tej przestrzeni będzie nam brakowało, to właśnie osoba, która, która jest tutaj, mieszka w tym domu, również może przeżywać różnego rodzaju trudności i również takie sytuacje widziałam w, w czasie moich konsultacji, dlatego trzeba po prostu odbudować tą przestrzeń odpowiednio, ją odzyskać. Takie, um, takie praktyki, taką praktykę również ja stosuję w swojej, w swoich konsultacjach, gdzie mimo że tej przestrzeni nie ma, to możemy ją po prostu w sposób energetyczny odzyskać. Jest to możliwe. No oczywiście może również być taka sytuacja, kiedy w strefie ojca mamy tutaj naprzeciwko jakiś budynek, który wysyła nam tą toksycz-, toksyczną strzałę właśnie w stronę tutaj tej strefy ojca i no właśnie osoba, czyli najstarszy mężczyzna, może to być ojciec, może to być dziadek, tak, rodziny, osoba, która zamieszkuje w tym domu, może równie, również doświadczać trudności zdrowotnych, pewnego rodzaju mm, takich jakichś przeszkód w swoim życiu, może nie widzieć możliwości, może jakby mieć trudności w rozwinięciu się, czy to w kontekście kariery, czy w kontekście relacji. Dlatego ważne jest, żeby właśnie te toksyczne strzały również zabezpieczyć. Jeśli temat Wam się spodobał, mam nadzieję, że tak, bo jest to dosyć ciekawe, warto przyjrzeć się temu, warto również zobaczyć, która przestrzeń odpowiada za dane osoby w, w naszej rodzinie, gdzie najstarszy syn, czy najmłodszy syn, czy najstarsza córka jest, co w tej przestrzeni jest, czy jest tam łazienka, toaleta, a może jest tam kominek, a tak naprawdę no, nie powinno tam być takich miejsc. No, trudno też jest jakby znaleźć taki, taki złoty środek dla wszystkich, dlatego jeśli na przykład planujesz budowę domu i chciałbyś, a chciałobyś, chciałbyś, chciałabyś naprawdę zrobić to mądrze, żeby wszyscy członkowie rodziny no, tutaj mieli odpowiednie warunki do rozwoju w tym miejscu, to dobrze jest skorzystać właśnie czy to z tej mapy, czy z konsultacji, która może być takim naprawdę niesamowitym narzędziem do rozwoju całej rodziny i, i nawet nie zdajemy sobie czasami sprawy, jak drobne elementy, czy to właśnie układu domu, czy ustawienia konkretnego drzwi mogą mieć ogromne znaczenie tak naprawdę na, dla całego naszego życia. Ja już dziękuję za uwagę, za Twój czas, za to, że jesteś ze mną. Jestem bardzo wdzięczna za to, że oglądasz moje filmy. Wiem, że wiele osób ogląda czasami po kilka razy, żeby zrozumieć to, co, to, co tutaj jest powiedziane. Jest to, wiecie, naprawdę taka bardzo, bardzo głęboka mądrość, która no, ma wiele tysięcy lat i powiem Wam, że no, ogromnie się to sprawdza, to ja to widzę na, na każdym spotkaniu, widzę to też w swoim życiu, jak to działa. Także stosujcie to tutaj na moim kanale, naprawdę jest wiele, wiele informacji, wiele wskazówek, już oczywiście będzie tego jeszcze więcej. Także zapraszam do oglądania i jestem za każde oglądnięcie ogromnie wdzięczna i pozdrawiam Ciebie bardzo ciepło, a na tą chwilę dziękuję i do zobaczenia.